Któż nie zna przypowieści o pszenicy i konkolu opisanej w Ewangelii Mateusza? Jezus posłużył się tą metaforą, aby wyjaśnić ludziom i swoim uczniom świat i jego mieszkańców. Pokazuje rzeczywistość dwóch sposobów życia, dwóch sposobów odnoszenia się do świata i tego, co boskie. Dobre nasienie reprezentuje tych, którzy należą do Królestwa Niebieskiego, natomiast konkol symbolizuje tych, którzy są pod wpływem złego ducha. Pole to świat, miejsce, w którym współistnieją dobre i złe nasiona. Dobre nasienie reprezentuje osoby, które postępują zgodnie z Bożymi zasadami i wolą, podczas gdy konkol reprezentuje tych, którzy postępują wbrew nim. To rozróżnienie dotyczy nie tylko wyboru moralnego, ale także duchowego przewodnictwa, które wpływa na naszą istotę i nasze przeznaczenie. Postacie z przypowieści siewca, wróg, konkol i dobre ziarno mają głębokie znaczenie. Syn Człowieczy, Jezus, jest siewcą dobrego ziarna, rozsiewającym prawdę i nauki Boże. Wróg, który zasiewa konkol, to diabeł, reprezentujący siły próbujące o ludzi od drogi prawości. To starcie między dobrem a złem, między światłem a ciemnością, jest stałym elementem ludzkiego doświadczenia. Ostateczne żniwa, o których mówi Jezus, następują na końcu czasów. Ten moment jest opisany jako czas, w którym nastąpi ostateczne rozdzielenie dobra od zła. Aniołowie, jako żniwiarze, odgrywają kluczową rolę w realizacji tego podziału, zapewniając, że każdy otrzyma swoją zasłużoną nagrodę lub konsekwencje. Ten proces jest odzwierciedleniem boskiej sprawiedliwości i kosmicznego porządku. Ogień opisany w przypowieści symbolizuje oczyszczenie i ostateczny sąd. Myśl, że konkol zostanie spalony, jest sposobem przedstawienia eliminacji zła i niesprawiedliwości. To nie tylko kwestia kary, ale także usunięcia wszystkiego, co jest sprzeczne z Bożym planem harmonii i sprawiedliwości. W ten sposób cierpienie opisane jako płacz i zgrzytanie zębami reprezentuje ból ostatecznego oddzielenia od Królestwa Niebieskiego. Kiedy zastanawiamy się nad tym nauczaniem, ważne jest, aby rozważyć, jak te idee wpływają na nasze życie. Przypowieść wzywa nas do zbadania naszych własnych ścieżek i wyborów, sprawdzenia, czy podążamy za zasadami, które zbliżają nas do Boga, czy też pozwalamy negatywnym wpływom o nas od właściwej drogi. Świadomość tego procesu może nas zmotywować do poszukiwania życia w cnocie i prawości. Jednak ważne jest, aby pamiętać, że przesłanie Jezusa skupia się nie tylko na potępieniu, ale także na nadziei i możliwości przemiany.
Przypowieść oferuje okazję do refleksji nad naszą własną duchową podróżą i zastanowienia się, jak możemy pielęgnować dobre ziarno w sobie. Ta refleksja może nam pomóc wprowadzić pozytywne zmiany i dostosować nasze działania do boskich zasad. Jezus kończy wyjaśnienie przypowieści nutą nadziei: sprawiedliwi będą świecić jak słońce w Królestwie Ojca. Jest to symbol nagrody i pełni dla tych, którzy wytrwają w sprawiedliwości i prawdzie. Obietnica świecenia jak słońce jest zachętą do starań w naszych praktykach duchowych i moralnych, dążąc do życia, które odzwierciedla światło i dobroć Boga. Koncepcja „kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha” przypomina nam o znaczeniu bycia uważnym i otwartym na duchowe przesłanie. Zdolność do słuchania i zrozumienia słów Jezusa jest kluczowa dla naszej osobistej przemiany i duchowej podróży. Prawdziwe zrozumienie pochodzi z otwartości na przyjęcie i życie według boskich nauk. Gdy medytujemy nad tą przypowieścią, jesteśmy wezwani do skonfrontowania naszych własnych postaw i zastanowienia się, jak możemy lepiej dostosować się do zasad Królestwa Niebieskiego. To okazja do oceny naszych działań i intencji oraz wprowadzenia zmian, które pomogą nam żyć zgodnie z prawdą i sprawiedliwością Bożą. Refleksja nad przypowieścią o konkolu i pszenicy daje nam również szerszą perspektywę na życie i nasze miejsce na świecie. Przypomina nam, że nasze wybory mają głęboki i trwały wpływ zarówno na nas samych, jak i na innych. Sposób, w jaki żyjemy i traktujemy innych, odzwierciedla naszą prawdziwą naturę i nasze najgłębsze przekonania. To przesłanie jest okazją do odnowy i wzmocnienia duchowego. Rozważając rozdzielenie konkolu od pszenicy, jesteśmy wezwani do pielęgnowania tego, co najlepsze w nas, do poszukiwania prawdy i sprawiedliwości oraz do życia, które jaśnieje światłem Królestwa Niebieskiego. To wezwanie do przemiany i ciągłego duchowego wzrostu na ścieżkach prowadzących nas do obecności Boga. Powiedz nam, co myślisz o tej historii w komentarzach. Niech Bóg zawsze będzie wśród nas i abyśmy doświadczyli Jego bezwarunkowej miłości, dzieląc się Jego słowem z każdym, kto przechodzi przez nasze życie.
Zmień swój dzień dzięki Minuty Wiary. Odkryj moc modlitwy dzięki naszej ekskluzywnej książce Minuty Wiary na lepszy dzień. Ten przewodnik duchowy jest idealnym towarzyszem na rozpoczęcie dnia w obecności Boga. Link znajduje się w przypiętym komentarzu.